Dzień dobry wszystkim. Chciałem powiedzieć jedną rzecz. Odejdźmy z jednego kosmosu do prawdziwego kosmosu. Pogadajmy o drugim Polaku, który już jest w kosmosie. Dajmy właściwie coś, o czym nikt nie mówi, żadne prawdziwe polskie media nie mówią, czyli te, które mają jakąś większą władzę w obecnym rynku. Nie mówią nic, co będzie robił Sławosz Uznański Wiśniewski, drugi Polak w kosmosie. Ja postaram wam się to wytłumaczyć oraz chwilę jeszcze zobaczmy jego historię, jak on tam w ogóle doleciał, dla osób, które dalej się jakby o tym nie wiedziały. Więc zacznijmy od tego, jak Sławosz Uznański Wiśniewski dostał się na Międzynarodową Stację Kosmiczną, bo już jest Sławosz Uznański Wiśniewski na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej wraz z dwójką innych astronautów i przewodniczącą misji. Po wielu problemach końcowo dr Sławosz Uznański Wiśniewski poleciał w kosmos na dwutygodniową misję po 30 godzinach jazdy w górze i w sumie dla nich wszystkich, dla tej czwórki, oni nie spali, bo było to w wywiadach, i dostali się na Międzynarodową Stację Kosmiczną i tak, drugi Polak jest już w kosmosie. Sławosz Uznański Wiśniewski jest dokładnie 635. osobą, która jest w kosmosie. Wielkie gratulacje, to nawet ładna liczba taka, więc co będzie robił właśnie Sławosz Uznański Wiśniewski podczas tej dwutygodniowej misji kosmicznej? Wykona badania dla uczelni i instytutów badawczych, takich jak na przykład Uniwersytet Jagielloński, dla polskich firm technologicznych, takich jak Space Forest. Oczywiście nie tylko dla tych instytucji, ale to można byłoby długo wymienić, bo tych instytucji jest serio dużo, ale ktoś bardzo, kogoś to interesuje, to można, zapraszam na moje rozszerzenie w mojej karcie postów, czy tam w mojej karcie po prostu. Zapraszam, tam będzie wszystko. A teraz tak, co w ogóle on będzie za badania robił, pogadamy o tym, bo nie dla kogo, lecz co za w ogóle będzie on badania robił. Więc zacznijmy od badań biologicznych i medycznych Immune Mulutonics. Jak mikrograwitacja wpływa na układ odpornościowy, badanie krwi, genów i epigenetyki. To jest pierwsze badanie. Drugie to jest Human Gut Microbiota. Jak zmienia się mikrobiom jelitowy astronauty w kosmosie. To jest drugie. Trzecie to jest Tergigen, testy drożdży z genem niesporyczaka odporności na warunki kosmiczne. Czwarte to jest Astro Mental Health, wpływ na lotu na zdrowie psychiczne, stres, koncentracja i nastrój. EEG Now for the Debug. Korzystanie Wykorzystanie EEG do poprawy odporności psychicznej i skupienia. Stability of drugs, czyli leki na przykład przeciwcukrzycowe działają tak samo w kosmosie. Astro Performance. Jak ciało, mięśnie podstawa adaptuje się do mikrograwitacji. I teraz kolejne badanie, tym razem badania technologiczne i materiałowe. I to już jest, wchodzimy w ósme badanie i to jest test czujników pomiarowych w warunkach ISS, czyli to jest tej stacji kosmicznej. Leopard ISS, testy sztucznej inteligencji do analizy danych na orbicie. Co dalej mamy? To już jest dziesiąty, okrągły dziesiąty test. Photograph i mózg, komputer oparty na świecie B, C I podczerwień. 11. Mexin in Leo. Testy nowoczesnych materiałów w kosmicznym środowisku. Pomiary hałasu to jest na ISS, to jest i wpływ na zdrowie astronautów to jest 12. I jeszcze ostatnie badanie z kategorii biologii ekstremalnej to jest badanie 13. Space Volcanic Algae. Jak przetrwają mikroalgi z wulkanów w kosmosie, potencjał dla misji na Marsa. I to są te badania, a ich rezultaty poznamy już za niecałe 2 tygodnie, bo już jest zaraz dokładnie 13 dni. A jak wygląda świat polityczny w sprawie tego oto wielkiego kroku dla polskiej technologii? Czy polscy politycy znów są podzieleni? Zobaczmy, jak reagują polscy politycy polskiego rządu oraz opozycji oraz tacy, którzy trochę nie są w polityce. Zacznijmy od koalicji rządzącej i prezesa Rady Ministrów. I prezes Rady Ministrów to jest chyba jeden z najlepszych, jakby nie, może nie najlepszych polityków, nie chodzi mi o to, tylko chodzi mi o to, że najlepszych polityków, który się zaangażował jakby w tą sprawę, taki najbardziej znaczący, on się chyba najbardziej nawet zaangażował w tą sprawę. I w tą misję astronautów, oczywiście naszego Polaka. Donald Tusk śledził całe zajście w Muzeum Kopernika w Warszawie, a później po wylądowaniu Polaka dalej gratulował całej tej misji, cały czas ogólnie był w tej misji, ogólnie cały rząd podobnie. Adam Szłapka, który jest rzecznikiem rządu, to robił tu właśnie tak ze strony kancelarii premiera. No to tak, to właśnie to jest reakcja jakby premiera Donalda Tuska, który cały czas na portalu X pisze na ten temat, więc jak ktoś chce sobie zobaczyć, to zapraszam na portal X, bo on tam bardziej pisze o tym astronaucie. Więc tak, zaczynamy dalszą, więcej osób z koalicji. I ogólnie tak, tutaj mamy resztę koalicjantów, czyli tutaj chciałem skrócić PSL, ogólnie trzecią drogę całą i już może nie istniejącą Trzecią Drogę, no i można powiedzieć, że Trzecią Drogę i Lewicę. Ale oni mają bardzo podobną reakcję jak Donald Tusk, ale oczywiście trochę mniejszą. Oczywiście bardziej zareagował Szymon Hołownia, Władysław Kosiniak-Kamysz. Nikt z Lewicy jakoś nie za bardzo na to zareagował, ale ogólnie wszyscy razem pogratulowali Sławoszowi Uznańskiemu i to jest dobrze. To też popieram i za niedługo ja też dam swoje gratulacje. A teraz przejdźmy do opozycji, czyli Razem, Konfederacji i PiSu. Będziemy szli w kolejności koła tego klubu parlamentarnego. Zacznijmy od PiSu, który jest największym kołem parlamentarnym, nie kołem, tylko klubem parlamentarnym w aktualnej opozycji. I zacznijmy od PiSu, który ostatnio się cieszył, bo w Lublinie, czyli u nas, zdobył Radę Miasta, zdobył, odzyskał, ma teraz większość w Lublinie, oczywiście gratulacje dla nich, że się udało. A teraz chciałem powiedzieć, co oni niby uważają, co uważają najwięksi politycy na temat Sławosza Uznańskiego. I mówię tu o najważniejszych politykach, takich jak Kaczyński, Czarnek czy prezydent Andrzej Duda. Oni nic nie stwierdzili, ani w sumie żadni też mniejsi, bo patrzyłem. Więc ogólnie PiS aktualnie nie odzywa się w sprawie tej, no nie ma nic na temat w sprawie tej sprawy. A teraz Konfederacja i Razem i idziemy w tej kolejności, którą właśnie powiedziałem, czyli Konfederacja i Razem. Konfederacja też oczywiście zajęta partia, aktualnie się zajmuje tym, aby się swoimi nowymi ustawami, które chcieli do Sejmu, czyli likwidacją TVP Info oraz tym, czyli co teraz zaczęła się trochę większa akcja, żeby się pan Siemoniak podał do dymisji. To jest to, co chce zrobić Konfederacja aktualnie. Oczywiście aktualnie patrzyłem, większość posłów Konfederacji, czyli takich jak na przykład pan Półboczek, pan Płacz, pan Wilk, pan Bosak. Aktualnie niestety nikt nie pogratulował Sławoszowi Uznańskiemu Wiśniewskiemu. A teraz przejdziemy do koła Razem. A w sumie zostańmy jeszcze przy Konfederacji, a dokładnie Konfederacji Korony Polskiej, która też nie złożyła za bardzo żadnych jakby pogratulowań dla Sławosza Uznańskiego Wiśniewskiego, żeby nie było, że nie traktuje tej partii jako, czy tam koła poselskiego, nie traktuje jako opozycji. Więc właśnie przechodzimy do koła Razem. Partia Razem nie dała żadnego komunikatu w tej sprawie, więc zostawmy to.
Bez komentarza, bo cała opozycja jakby nie dała jakiegoś pogratulowań dla Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego, a ja oczywiście pogratuluję panu Sławoszowi, tak jak powiedziałem, gratulacje dla pana Sławosza i innych astronautów. Niech misja się uda i bezpiecznie po 2 tygodniach wrócą do rodzin i domów. Dziękuję za odcinek i mam nadzieję, że jeszcze po 2 tygodniach nagram odcinek, w którym uda nam się powiedzieć, że wszystkie misje się udały i wszystkie badania są dobrze zrobione i więc na pewno w tym temacie wrócimy jeszcze za 2 tygodnie. Do zobaczenia.